W Parku Miejskim w Borysławiu otwarto aptekę Muzeum Jana Zecha, polskiego farmaceuty i współtwórcy przemysłu naftowego, który w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku założył w tym mieście aptekę Gwiazda. W zeszłym roku odsłonięto także jego pomnik. A obok czynnych pomp, inaczej kiwonów, wzniesiono pomnik Łebaka, czyli robotnika naftowego. To tylko niektóre przykłady wspólnych projektów Borysławia i Sanoka.
Dla nas bardzo to ważne, bo możemy dostać doświadczenie i gmina Sanok no, wielokrotnie pomagała nam, mieszkańcom naszej, naszego miasta i robili bardzo dużo potrzebnych i ważnych rzeczy.
W ramach projektu wydano też dwujęzyczny album o historii przemysłu naftowego z mapką miejsc wydobycia ropy naftowej na terenach gminy Sanok i ukraińskiego Borysławia. Miasto w obwodzie lwowskim ma szansę stać się miejscową atrakcją turystyczną.
Від дві тисячі двадцятого року по теперішній дві тисячі двадцять другий чотири великих туристичних компанії і сім невеликих, ну, середнього, середніх туристичних компаній приїжджають з туристами спеціально до міста Борислав для того, щоб
W latach dwa tysiące dwudziestym dwudziestym drugim przedstawiciele czterech dużych firm turystycznych i siedmiu średnich przyjechali specjalnie, aby zobaczyć nasze nowe atrakcje turystyczne. A w czasie wojny przyjeżdżają tu też uchodźcy, którzy w okolicy znaleźli schronienie, poznają naszą historię.
Poznaliśmy naszych przyjaciół z Borysławia. Było
Współpraca Borysławia i Sanoka cały czas się rozwija. Miejskie samorządy rozpoczęły realizację kolejnego wspólnego projektu Historia solą przyprawiana.
Соляне джерело в Тустановичах, це район Борислава.
Zagospodarujemy teren w Tustanowicach, to dzielnica Borysławia, w której zlokalizowane są pokłady solne. Wykonamy też gadżety kojarzące się z solą. W przyszłości chcemy zwrócić uwagę na jedną z najstarszych kopalni ozokerytu w Europie. Borysławski ozokeryt jest unikalny. Pod względem właściwości izolacyjnych i medycznych jest jednym z najlepszych na świecie.
Projekty są realizowane w ramach programu współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina. To inicjatywa, która już ponad piętnaście lat wspiera rozwój polsko-ukraińskiego pogranicza.
Przyczyniamy się do dobra jak po stronie polskiej, tak i ukraińskiej i robimy to dobro dla wspólnot, dla zwykłych ludzi, którzy mieszkają po obu stronach granicy, żeby właśnie ta granica nas nie dzieliła, a odwrotnie łączyła, dała możliwości do współpracy i do zacieśnienia tych dobrych relacji polsko-ukraińskich.
Wnioski o dofinansowanie nowych projektów będzie można składać już w przyszłym roku. W ramach programu współpracy transgranicznej Polska-Ukraina zaplanowano około stu osiemdziesięciu siedmiu milionów euro na realizację inicjatyw po obu stronach granicy.